Dzień dobry, tu Onet Audio. Jest środa, 27 sierpnia. Zaczynamy poranny briefing Onetu. Setki tysięcy protestujących na ulicach Izraela. Demonstranci zarzucają rządowi, że torpeduje rozmowy o rozejmie w palestyńskiej Gazie, przedłuża wojnę, a tym samym uniemożliwia uwolnienie zakładników. Według organizatorów na wieczornym wiecu w Tel Awiwie zebrało się ponad 350 tysięcy osób. Megarakieta przeszła test. System Starship wystartował około godziny 1:30 czasu polskiego z bazy w południowym Teksasie. Rakieta zakończyła lot w Oceanie Indyjskim. Podczas poprzednich prób dochodziło do eksplozji i nie udawało się ukończyć testu. To ważny krok, zważywszy na fakt, że rakieta została opracowana z myślą o podróży na Księżyc i Marsa. USA zamierzają szybko zakończyć problematyczne konflikty. Specjalny wysłannik Donalda Trumpa Steve Witkoff oświadczył, że Amerykanie prowadzą rozmowy na temat konfliktów w Palestynie, Ukrainie i wokół Iranu i liczą na ich zakończenie przed końcem roku. Wiadomo także, że w tym tygodniu ma odbyć się spotkanie w Białym Domu na temat Palestyny, a w Nowym Jorku Ukrainy. Gorąco po wypowiedzi ukraińskiego dziennikarza Witalij Mazurenko we wtorek wieczorem w programie Polsat News nazwał Karola Nawrockiego pachanem, czyli kryminalnym przywódcą w rosyjskich więzieniach. Po krytyce ze strony m.in. Pałacu Prezydenckiego Mazurenko zdecydował się przeprosić. Niemal w tym samym czasie redakcja portalu Obserwator Międzynarodowy poinformowała o zwolnieniu dziennikarza. A co wydarzy się dziś? O godzinie 9 w Pałacu Prezydenckim rozpocznie się Rada Gabinetowa z udziałem prezydenta Karola Nawrockiego, premiera Donalda Tuska i ministrów w jego rządzie. Po radzie premier uda się do Kiszyniowa, gdzie weźmie udział w obchodach 34. rocznicy niepodległości Mołdawii. Zjawią się tam także prezydent Francji Emmanuel Macron i kanclerz Niemiec Friedrich Merz. Odbędzie się także posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ w sprawie konfliktu izraelsko-palestyńskiego. I to wszystko na teraz. Po więcej jakościowego dziennikarstwa zapraszamy do aplikacji Onet Audio. Na dziś polecamy podcasty Raport Międzynarodowy, Nieobcy czy Stan Skupienia. Podsumowanie redakcji Onetu czytał Maciej Jednoralski, montowała Jana Tsekh.